Przez komfort do dyktatury. Czy tak trafimy do cyfrowego kołchozu? W gronie osób kreowanych przez szefa Światowego Forum Ekonomicznego Klausa Schwaba na przyszłych liderów globalnej transformacji znajdujemy nazwisko bliskiego współpracownika prezydenta Ukrainy. Dzięki pomysłom zaledwie 31-letniego ministra Mychajły Fedorowa przyspieszyć może technologiczna rewolucja ustanawiająca powszechny system cyfrowego nadzoru. 20 kwietnia Światowe Forum Ekonomiczne zaprezentowało 110 nowych uczestników Forum Młodych Globalnych Liderów. Organizacja kierowana przez Klausa Schwaba opisuje ich jako najbardziej zaangażowanych naukowców, innowacyjnych przedsiębiorców, aktywistów i obiecujących przywódców politycznych w wieku od 30 do 40 lat, zaangażowanych w działania od zielonej energii i równości zdrowotnej po prawa uchodźców i reformę edukacji. Chwali się także, iż pośród dotychczasowych członków YGL znajdują się nobliści, głowy państw, prezesi firm z listy Fortune 500 oraz zdobywcy nagród Grammy. Teraz uczniowie klasy 2022 pod czujnym okiem m.in. 47-letniej córki Schwaba Nicole przez 3 lata będą zgłębiać tajniki przywództwa, aby w przyszłości podjąć odpowiedzialność za tworzenie bardziej zrównoważonego i integracyjnego świata. Dołączają tym samym do grona ponad 1400 członków i absolwentów z ponad 120 krajów. Ci zajmują już wysokie stanowiska w bankach, funduszach inwestycyjnych czy mediach. Na liście aż roi się od przedsiębiorców i polityków. W ogromnej większości nie są to osoby powszechnie znane. Do wyjątków należą jednak założyciel i szef Facebooka obecnie pod nazwą Meta Mark Zuckerberg, twórca Microsoftu Bill Gates, szef Amazona Jeff Bezos, zaś z politycznych kręgów premier Węgier Viktor Orban czy były kanclerz Austrii Sebastian Kurz. Uwagę zwracają też politycy, którzy nie tak dawno zasłynęli wprowadzaniem szczególnie dotkliwych restrykcji społecznych ogłaszanych pod fałszywą flagą walki z pandemią COVID-19. Prezydent Francji Emmanuel Macron, szefowa rządu Nowej Zelandii Jacinda Ardern, bądź też wicepremier i minister finansów Kanady Chrystia Freeland. Pani Merkel i nawet Władimir Putin, oni wszyscy byli młodymi liderami World Economic Forum. A tym, z czego jesteśmy teraz bardzo dumni, to młoda generacja, jak premier Kanady Trudeau, prezydent Argentyny i tak dalej. A więc przeniknęliśmy do rządów, mówił Klaus Schwab na Uniwersytecie Harvardzkim. Dodał m.in., że co najmniej połowę składu rządu Kanady stanowią członkowie Young Global Leaders. Na stronie WEF pośród absolwentów działającego od 2005 roku Forum Młodych Globalnych Liderów znalazły się również personalia osób z Polski.
Chodzi o prezesa grupy kapitałowej działającej na styku marketingu i technologii Media Cap SA Jacka Olechowskiego, przewodniczącą Rady Fundacji imienia Kazimierza Pułaskiego Katarzynę Pisarską oraz Jacka Szwajcowskiego, prezesa spółki Pelion, przedstawiającej się jako największa firma sektora ochrony zdrowia w Polsce, osiągająca blisko 10 miliardów złotych obrotów rocznie i zatrudniająca niemal 10 tysięcy pracowników. Państwo na wojnie i państwo w smartfonie. Z pewnością w niezbyt odległej przyszłości głośno będzie także o niejednym spośród młodych liderów rocznika 2022. Z powodu wojny na Ukrainie przez media już nierzadko przewija się nazwisko Mychajły Fedorowa. 31-letni wicepremier oraz szef resortu transformacji cyfrowej swojego kraju był odpowiedzialny za internetową odsłonę kampanii wyborczej prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. Teraz walczy w cyberprzestrzeni przeciwko Rosji i w dużej mierze odpowiada za sukcesy odnoszone przez Kijów w informacyjnej konfrontacji obydwu zmagających się stron. Zanim jednak nastała wojna, Fedorow energicznie wdrażał koncepcję państwa w smartfonie, którą ogłosił i zaprezentował wkrótce po zwycięskich wyborach prezydent Zełenski. Autorem wprowadzanych rozwiązań jest właśnie minister, absolwent socjologii i zarządzania, a przy tym niedawny przedsiębiorca w branży internetowej. 2 lata temu Fedorow trafił na listę 30 Under 30 magazynu Forbes, który docenia w ten sposób najwybitniejszych zdaniem redakcji liderów biznesu, nauki, mediów i polityki. Dodatkowym warunkiem otrzymania wyróżnienia jest wiek poniżej 30. To dzięki niemu Ukraina została pierwszym państwem na świecie, które uznało cyfrowe dowody osobiste. Pisała o młodym ministrze Krystyna Wlodek na łamach portalu sądeczanin.info. Cyfrowe państwo obejmowało pod koniec zeszłego roku już 10 milionów mieszkańców. Ściągnęli oni na swoje telefony i smartfony aplikację Diia, pozwalającą na dostęp do serwisu usług publicznych. Można za jej pośrednictwem na przykład zarejestrować czy zawiesić działalność gospodarczą, zgłosić i ubezpieczyć samochód, zdobyć zaświadczenie lekarskie. Program zawiera również m.in. paszport, prawo jazdy, certyfikat covidowy, a przede wszystkim z punktu widzenia państwa i urzędnika całą paletę informacji o użytkowniku. Chociaż więc jest w stanie ogromnie uprościć mu życie i zmagania z męczącą biurokracją, to równocześnie sprawia, że można prześwietlić go do cna w ciągu zaledwie kilku minut. Jak nie trudno się jednak domyślić, Diia przedstawiana była Ukraińcom jako samo dobro. Miała m.in. wpłynąć na szybki elektroniczny obieg dokumentów, przyczynić się do ograniczenia szalejącej w kraju korupcji, wspierać biznes, uprościć funkcjonowanie w różnych sferach życia podczas tzw. pandemii.
Przed wybuchem wojny minister starał się przyciągnąć na Ukrainę wielkie firmy technologiczne. Przygotowywał ułatwienia dla branży IT, w tym sektora sztucznej inteligencji. Na 2023 rok Fedorow zaplanował natomiast przeprowadzenie powszechnego spisu ludności. Złapani w cyfrową sieć. W kwietniu ubiegłego roku Światowe Forum Ekonomiczne w ramach Światowego Szczytu Zarządzania Technologią zorganizowało w trybie zdalnym sesję zatytułowaną Skalowanie systemów tożsamości cyfrowej. Zaproszeni eksperci zastanawiali się, jak przekonać ogół ludności do podporządkowania się mechanizmowi elektronicznych dowodów osobistych, będących zarazem wszechstronną bazą danych na temat każdego z mieszkańców. Cyfrowa tożsamość jest równocześnie jednym ze sztandarowych elementów głoszonego przez Światowe Forum Ekonomiczne Wielkiego Resetu. WEF przewiduje, że przyjęcie identyfikatorów w globalnej skali dokona się poprzez partnerstwa publiczno-prywatne. Podczas wspomnianej tu sesji Sandra Rowe, dyrektor Globalnej Rady Biznesu Blockchain, wyraziła nadzieję, że pragnienie oraz globalne zapotrzebowanie na jakiś rodzaj paszportu szczepionkowego, aby ludzie mogli podróżować i pracować, doprowadzi do wymuszonego konsensusu, standaryzacji i, szczerze mówiąc, ogólnoświatowej współpracy. Dyskutantka ubolewała, że na razie ludzie zbyt mało ufają władzom w kwestii przekazywania swoich danych. Jednym z państw stawianych za pozytywny wzór przez zwolenników systemu cyfrowej tożsamości była natomiast Ukraina. Parlament przyjął projekt ustawy, który czyni nas jednym z pierwszych krajów, które zalegalizowały paszporty cyfrowe. Oznacza to, że w pełni wprowadziliśmy znak równości pomiędzy plastikowymi i papierowymi i cyfrowymi dowodami osobistymi. Są dostępne w każdej sytuacji. Można za ich pomocą otwierać konta bankowe, można podróżować samolotem. Naszym celem jest to, by cyfrowa identyfikacja objęła wszystkie życiowe sytuacje, opowiadał minister Michajło Fiodorow. Zamierzał on wówczas w ciągu 3 lat uczynić swój kraj jednym z najłatwiejszych w obsłudze państw na świecie poprzez dostępność wszechstronnych usług cyfrowych. Jest to również schemat, który, gdy jest używany przez autorytatystów, tak jak w komunistycznych Chinach, umożliwia dystopijny system kredytu społecznego, gdzie wolność jest przyznawana i ograniczana w oparciu o to, jak zachowują się obywatele i z kim się kontaktują, zarówno w świecie fizycznym, jak i cyfrowym. Ostrzega autor na łamach Sociable CO.